Łuk jest. O, jak jest łuk, to jest dobrze. Nie wiem, o czym mówisz. Raczej nie widziałem chyba. A, na tym, na fanpage. Tak, widziałem. Już pamiętam te. To widziałem. Okej. Znowu mam otwarcie pod tamten build, nie? Wezmę rynek to no.
Drzewa wiedzą, czym jest przemoc.
Pa, para, pa, para, pa. Ej, bo ja reklam nie puściłem w ogóle. To teraz puszczę dwie. Bo i tak na razie miniony tylko biję, więc... Łezka mi poleciała z minion.
Grzmot wzywa. Drzewa wiedzą, czym jest przemoc.
No i będzie na razie tak. Co? Nic się takiego nie stało.
Grzmot wzywa.
Czemu masz wspierającego? Nie wiem.
Już ci mówię. 28 dni dopiero masz, no to jeszcze 3 dni albo 2 dni będziesz go miał. No ale to nie jest, że nowy miesiąc, tylko to jest, że od tego dnia, w którym kupiłeś, do tego dnia, do którego miałeś, nie? Czyli jak kupiłeś, załóżmy 10, to do 10. To nie jest tak, że po prostu bierze i ten i znika, nie? Wow, Wolibera sprzedałem. Czemu ja go sprzedałem? Kurwa mać. Nie chciałem. Woliber, wybacz mi. Nie wiem, czemu go sprzedałem. Twoje zdjęcie. No to nie jest zdjęcie. A Fipek już ma, kurde, wiesz, wyższą odznakę, nie? Bo już ma apteczkę. Ty masz bandaż, a on ma już apteczkę, nie? Fipek już jest level up. Kiedy giveaway? Jak 5000 subskrypcji wbijemy. Czyli to jest tak odległe jak nowy sezon w Fortnite. Jest pojebane, nie? Kurwa, jebane boty grają tym gównem. Druidzi regenerują 40 punktów zdrowia co sekundę. A mój kurwa Kog'Maw wbije 30 co sekundę, nie? To jest spierdolenie umysłowe. Ostatnie pieniądze wydałeś na koleżankę. Najgorsza inwestycja w twoim życiu, stary. Najgorsza. Najgorsza inwestycja ever, stary. O, trzy wpierdole szybkie dostałem.
Gitara. Różdżka na Kog'Mawa pod Guinsoo. Potem weźmiemy jeszcze sobie płaszczyk,
To nieszczęście, to umiejętność.
żeby zrobić uciszacza. Czy tak nie będzie lepiej w sumie z tym Ezrealem? Nie wiem, co z tym zrobić dalej. To teoretycznie może być. Ale w sumie to bym wolał Guinsoo drugie zrobić na Olafa, żeby on robił sobie 5-0 prędkość ataku. To są pojeby, nie? To spierdolenie się kurwa więcej leczy niż ja go bije, nie? Patrzcie. On się kurwa więcej leczy niż ja go napierdalam. Las i druidzi powinni być wyjebani z tej gry. Tak samo jak Braum. Są kurwa synergie, które powinny być wypieprzone. Trzeba być największym botem, żeby to grać. Ale i tak nie mam na razie jak wygrać, bo mam 4 postacie, nie? Na pierwszym levelu. Żeby za mocno nie dostać, no już 78 mam tylko, ale... No to kurwa wszyscy grają praktycznie, nie? Ten zjeb to gra. Ten to kurwa gówno gra. Ten down to gra, ten down to gra. Przynajmniej fajną liczbę HP mam.
O, Rek'Sai level up. By się przydał, ale nie ma. O!
Nareszcie jakaś rozrywka!
O kurwa. Lol. Olaf. O. Nice. Nice! Nice, nice, nice. Olafik najbardziej propsujemy. A, tylko pytanie, czy ja to zrobię w ogóle. No, chyba to robię. O, Volibear mi wskoczył na level. Okej, jest git, bo mamy łuk.
Zabójcze żelazo!
Rek'Sai mi też na level wleciała. Sztos. Czy znam Chucka Norrisa? Nie, ale wiem kto to. No i teraz pytanie. <sighs> To na pewno damy na niego. I zrobimy tak. Weźmiemy, znajdziemy różdżkę i płaszcz. Nie wygramy tego. Ale wejdziemy na 50 golda po tej walce.
Sroga.
Więc będziemy dawali w level. Dostawimy potem Volibeara. Warwicka damy do przodu. Powinniśmy zacząć fajnie tą grę wygrywać.
Nareszcie jakaś rozrywka!
O kurwa. Druga fioletowa postać, w sensie za 4 golda. I drugi raz Olaf. Dla mnie bomba, nie? Tak maksymalnie myślę, że do 40 HP mogę zjechać, a potem muszę wejść w level. Teraz dostanę za tą walkę 13 już, bo przegram. Będę miał na level.
No chyba, że wygram. Sztos. Znaczy w sumie nie sztos. Bo bym dostał 13, czyli bym miał 65. A mam 63 w ten sposób.
To nieszczęście.
Ale wejdziemy w level, przestawimy Warwicka tu, damy tutaj Wolibera. Znajdziemy to. Trzecia postać znowu Olaf, nie? Lol.
Pora na prawdziwy pokaz talentu.
Ej, trochę w szoku jestem, nie? LOL. Podczas jednej rolki znalazłem raz, dwa, trzy, cztery. Nie, przepraszam, raz, dwa, trzy, no cztery postacie na golda. Znaczy na drugi level. What the fuck.
Pędraki!
Albo płaszcz, albo różdżka. Z tymi to mam jeszcze się zastanowić, co robimy. Różdżka na Ezrealu, a płaszcz na Veigarze. Wezmę tak, bo Ezreal mi by chyba... Nie, levela by mi nie zrobił, ale wolę go nie brać. Po prostu bo będzie miał różdżkę, nie? Bym musiał go sprzedać, a Veigar mi nie zależy na nim. Okej, został łuk w ogóle. To jest dziwne, ale spoko. Okej, mamy Veigara. Weźmiemy sobie, dołożymy do tego to, sprzedamy go. Damy to tutaj, weźmiemy jeszcze tego Ezreala.
Umiejętności.
Teoretycznie można dać kuszę, teoretycznie można dać statika, teoretycznie można rękę sprawiedliwości zrobić. Ale po co? Damy tu różdżkę. Olaf będzie miał prędkość ataku 5-0 na koniec walki. I będzie sztos. Jeszcze Mundo jest do dostawienia.
No Olaf na drugim levelu w tym momencie będzie mi grę kierował za każdym razem, nie? W każdej walce będzie miał top damage. To mnie cieszy, bo sobie będę nabijał spokojnie golda. Serię robił. Zwycięstw. Potem na lajcie sobie wbijemy 7. level. To zostawimy Mundo. Będziemy mieli berserkerów, więc Olaf będzie jeszcze mocniej kierował. Zastanawiam się, gdzie Mundziaka ustawić. Chyba go tu dam z tej strony. Albo tu. Bo teoretycznie ciągle z tej strony będę dostawał. Tak się nawet bym ustawił w sumie. Na razie, o. Chyba tak będzie git. 1,23, nie? 2,51. I pomyślcie, że jak będzie miał jeszcze różdżkę do tego dołożoną, to cały czas mu będzie rosła ta prędkość ataku, więc będzie miał 5-0. Na sam koniec, bo 5-0 jest największa. 24 golda, żeby wejść w level. Różdżkę potrzebuję. Tak szczerze mówiąc, to by jakby poleciała różdżka, łuk i rękawica, to by było sztos. Bo tak, różdżkę bym dał tu, łuk bym połączył z łezką, dał statikatu, a rękawicę bym potem drugą połączył z rękawicą i dał na Singeda na przykład. KW. Też nie jest zły pomysł. O, dobra, okej. To leci na Singeda. Czyli tak, jeszcze zobaczmy, co z tego się robi. Tu mamy to. To sobie zostawimy na Singeda na pewno. A z tym jeszcze zobaczymy, co będziemy robili. Bo muszę na pewno wziąć z tego różdżkę. Żeby Kog'Maw wbił jak pojebany. Teraz powinniśmy mieć już z 50 golda.
Olaf się już odpalił. Gituwa. Tak jak mówię, nie? Olaf będzie kierował. Na razie. Jeszcze w ogóle jak na 7. level wejdę i dostanę pierwszą postać Singed, to jebnę, nie?
To nie szczęście, to umiejętności.
Okej. Jeszcze dwóch Mundo by się przydało w sumie, zanim go wstawię. Jest dobrze, bo wygrywam, jestem w połowie tabeli. Ten możliwe, że do rolki odpadnie. Problem w tym, że najprawdopodobniej będę przedostatni do brania. Dobra, tu wszyscy z góry wygrali, oprócz tego jeszcze, bo ten walczy. O, masakra. I on wygrał, no to git. Mnie to cieszy. Nie wydam 8 golda, żeby wejść w level, nie ma nawet takiej opcji. Ten Mundo na razie mi nie jest potrzebny. Bo ja już mam i tak szóstkę. Ten ma ósemkę, ja pierdolę. Tylko że ja go i tak porobię. Zabijcie tą mankę, zanim odpali ulta. Dobrze. No to już nie jest groźne. Git. Trzeci biorę. No muszę tą różdżkę dostać, bo jak nie, to będzie lekka lipa. Na Zedzie jest, kurwa. Singed jest teoretycznie. Okej. Singed'a już nie ma. Zajebali różdżkę. Pas giganta.
No wezmę ten pas giganta. Kurde, niedobrze. Łuku nie było, nie? Nie, była szpatula. Płaszcze dwa. Ten mi zabrał to, co potrzebowałem, Menel. No musimy liczyć, że wyleci. Dobra, to... I Mundo niech wejdzie na board. Jedną rolkę po Ezreala. Dwie ósemki tu. Dobra. To teoretycznie też można zrobić, tylko... Czy chcę to robić? No nie chcę, no. Różdżka mi jest potrzebna najbardziej. Łuk też byłby spoko, nawet już tak w ostateczności. Ale różdżka byłaby najlepsza. No i mówiłem, że na tego gościa mogę przegrać, nie? Z tym ósmym i przegrałem. Tylko że to był klon jego. Mundziak. Dobra, nie ma co, utrzymajmy się na tych 50 golda. Weźmiemy sobie powoli, będziemy dawać w level. Dostawimy Singeda, wejdziemy w dziewiątkę, dostawimy jeszcze Twitcha i będzie sztos. Nie wiem, czy tak się nie ustawić. Nie, tak jest źle, tak musimy stać. No, tak będzie git. No bo tu nawet. Bo z tej strony zawsze ktoś będzie. A Kog'Maw musi być osłonięty. Cześć Patryk, siemano. Lepszy Olaf wygrał, no, co mam powiedzieć. <laughs> Siemanko, siemanko. Gra to samo, tylko trochę jest zmienione, bo gra z Twitchem. Ori, Bolibar. I dwa w level. Dobra. No, brzytwodzioby, dajcie różdżkę. Będzie git. Różdżka z brzytwodziobów i będę zadowolony.
Zabójcze żelazo!
Nope. Ale mamy hydrę. Mam 46 HP. Po co mam schodzić poniżej 50 golda? Nie ma sensu. Zwłaszcza, że w sklepie nie mam nic do wzięcia już, nie? Kurwa, ile ten Nasus wytrzymał. To jest goldowa postać bez itemów, nie? A ustał tyle, że lepiej nie mówić.
To nieszczęście, to umiejętności.
Okej. Coraz więcej tych postaci tu mam na tej ławce. Twitcha i albo Singe'a teraz dostawić trzeba. To miejsce. To ma szósty level. 5 postaci na goldzie, nie? No trochę beka. No Olaf nie ma leczenia, nie? To jest taki jeden mały problem. Dobra, wchodzimy w dziewiątkę. Dostawiamy Twitcha, dostawiamy Singe'a. I robimy ich. To, to, to i to wydupić. Singed.
Już prawie.
Dobra. No niech będzie tak. I tutaj na to, na niego to miało iść. Jeden Mundo. I Twitch już do kolekcji jeszcze.
Lol, przejebałem to. Lol, i odpadłem. Ha, dobre jaja. Lol. Góry Ocean Mage, Wartownik i Mystic. Ja pierdolę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem dobrych itemów z 9. Pozdro, nie? Każdy kurwa coś robi dobrego. Wyjdź z gry. Plus 7. No, sztos. Za pierwsze, za drugie miejsce dostałem 20, a za czwarte dostaję 7. Logiczne.